Witam. Na wstępie poproszę Was o subskrypcję oraz łapkę w górę. Mile widziane też komentarze są do Waszej dyspozycji. Jeśli macie jakieś pytania, po prostu napiszcie. Dzisiaj omówimy Magrava, skąd się u mnie wziął, dlaczego go zbudowałem, dlaczego jest ze mną dzisiaj. Urządzenie mniej więcej wygląda tak. Nie będziemy omawiać tu szczegółów budowy, omówimy w innym filmie. Tym się proszę nie sugerować. Było to stworzone na poczet innego projektu. Dlaczego go zbudowałem? Zbudowałem go dla pewnego pana, mojego kuzyna Jara, który przyjechał kiedyś do mnie na urlop i miał pewien problem. Poszukiwał cięcia kosztów w prądzie. Wymyślał jakieś różne projekty prądnic. Kupił nawet silnik przemysłowy o dość dużej mocy i myślał o przerobieniu go na prądnicę, tylko miał problem z mechanizmem, który by go napędzał. Strasznie uparł się na ten prąd. Zaczynał swój biznes ze ślimakami i tańszy prąd, a wręcz darmowy prąd byłby dla niego dużym plusem, dużą oszczędnością. Dlaczego przyszedł do mnie? No, mam zdolności manualne, głupi nie jestem, jestem bystry, więc pomyślał, że chociaż mu doradzę albo wręcz wymyślę coś ciekawego, coś genialnego. Byłem strasznie sceptyczny. Stwierdziłem, Jaro, są generatory dzisiaj. Wlewasz paliwo, odpalasz i masz prąd. No, ale jak to Jaro Centuś, pozdrawiam cię serdecznie. Jak to Jaroś, paliwo też kosztuje. Coś innego by pasowało, ekologicznego, może nie wiem, jakaś turbina. I w ten sposób zaczęliśmy grzebać po internecie. Pokazał mi coś, co było nazwane silnikiem plazmowym. Na YouTubie ten filmik krąży. Jakiś Jankes ze Stanów <laughs> zademonstrował silnik spalinowy który był napędzany oparami paliwa. Dlaczego nazwano to plazmowym silnikiem? Nie wiem. Oburzyło mnie to totalnie. Budowa była banalna. Silnik prawdopodobnie czterosuwowy, wylot spalin doprowadzony od dołu do jakiegoś śmiesznego zbiornika, bańki. Napełniona była wodą, wlana szklanka może benzyny i odprowadzenie od góry z pominięciem gaźnika. To tak jakby się cofnąć do epoki kamienia łupanego. W dzisiejszych czasach mamy przecież turbosprężarki, mamy wtryski, mamy wręcz do perfekcji obliczone mapy. W jakim celu ten filmik krąży? Nie wiem. Nie wniósł nic mądrego. <clears throat> Ale zawsze naiwni jacyś się znajdą, co będą próbować to budować. Tych, których ciekawi to, odsyłam do budowy gaźnika. Dlaczego ktoś go skonstruował, w jakim celu i jaką funkcję spełnia. Jeśli poznacie tą wiedzę, dostrzeżecie idiotyzm tego filmiku, który krąży po YouTubie. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o Magrafie. Jest to specyficzne urządzenie, do którego podeszłem niechętnie. Wręcz nie chciałem go robić. Ale Jarek się uparł. Stwierdziłem, słuchaj, nie będę tego budował, bo wyrzucę to w kosz. Wydam pieniądze, to nie będzie działać i wyrzucę do kosza niepotrzebnie. Kasiorę. Jednak on się strasznie uparł i mnie podeszedł trochę, muszę przyznać. Wpadł na pomysł. Słuchaj, Paweł, dam ci kasę, ty wniesiesz w to swoją robotę. Jeden magrav będzie dla mnie, drugi dla ciebie. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Pomyślałem, nie moja kasa, co mi tam. Pobawię się, zbuduję, najwyżej, no trudno, pójdzie w kosz. I tak stworzyłem pierwszego magrafa dla niego.
Z tym, że nie do końca byłem przekonany, czy on działa. W sumie to przez pewien okres czasu nawet wręcz o nim zapomniałem. Był podłączony do sieci jak najbardziej. Leżał sobie w kąciku. Nie poszłem za tymi idiotyzmami, które krążą po internecie, czyli nie latałem z miernikami, nie sprawdzałem poboru energii, no bo niepotrzebne mi to było. W ogóle nie interesowałem się tym. Jedynym moim zadaniem było zbudować to i żeby Jaro dał mi w końcu święty spokój. <laughs> I tak się też stało. Pewnego dnia przyjechał po niego i zabrał go do Torunia. Po upływie chyba roku, może krócej, zadzwonił do mnie. Tak po prostu spytać się, co u mnie słychać i tak dalej. I wtedy przypomniałem sobie o tym magrafie. I zadałem mu pytanie, czy to faktycznie działa u niego. Posiadałem już troszkę wiedzy wtedy na temat tej technologii i zmieniłem trochę podejście do niej. W ogóle zmieniłem zdanie, jeśli chodzi o tą technologię. Stwierdził, że faktycznie ma oszczędności i przeliczał to gdzieś w około 20-25 zł miesięcznie. <laughs> To jest śmieszne. Nie przeliczajmy tego tak. Na pewno nie na oszczędności w energii elektrycznej, bo nie o to całkowicie chodzi w tej technologii. Pracując z magrafami, z innymi rzeczami, doszłem do wniosku, że nie o energię elektryczną tutaj chodzi. Na wejściu faktycznie jest prąd elektryczny, ale na wyjściu jest coś, co tylko i wyłącznie do złudzenia go przypomina. To jest całkiem coś innego. Oprócz tego urządzenie te cechuje się tym, że wytwarza pole, które jest wyczuwalne dłonią. Można przyłożyć, oczywiście w bezpieczny sposób, nie wkładając tam gdzieś paluchy między zwoje i będziemy czuć takie delikatne mrowienie. Kolejną dziwną rzeczą, zdarzeniem była pewna osoba, która do mnie kiedyś przyjechała i spytała się: Paweł, co jest z tą ścianą nie tak?
Uśmiechnąłem się, no wiem, niepomalowana, pasowałoby pomalować, no kiedyś to zrobię. Nie, nie o to pytam, co jest z tą ścianą nie tak? Oczywiście w pozytywnym sensie. Osoba ta była wyjątkowa i miała dar. Wyczuwała energetykę i akurat ta ściana była bardzo pozytywna. Miała dużą wibrację. Pozostało mi się tylko uśmiechnąć, bo wiedziałem, że właśnie w tym miejscu stał magrav. To wyglądało tak, jakby energetyka tego magrafa, to pole, które wytwarza, jakby ta ściana przesiąkła wręcz tym. To było kolejne takie w moim życiu dziwne przekonanie, że jednak coś w tej technologii jest. Zacząłem oczywiście też robić healthpeny, próbować przynajmniej i testować je. Muszę Wam przyznać, że w nich też coś jest. Nie stosuję ich teraz, ale kiedyś stosowałem. Faktycznie uśmierzają ból, sprawdzają się przy oparzeniach. Efekt jest troszkę dziwny. Jeśli sparzymy sobie jakąś część ciała i przyłożymy healthpena, ból się powiększa. To tak jakbyśmy coś ciepłego przykładali. Ale po jakimś czasie zanika, pozostaje tylko zaczerwienienie i co dziwne, nie wychodzi pęcherzyk wodny. To zauważyłem i to naprawdę jest zadziwiające. Jeśli chodzi o Magrafa, poszłem troszkę dalej. Postanowiłem go troszkę modyfikować, pokombinować przy nim, no bo jak to Paweł zawsze coś musi wymyślić. Co wymyśliłem? Postanowiłem go połączyć z dwoma innymi technologiami. Stworzyłem sobie takie trzy rdzenie, na które tutaj specjalnie zrobiłem trzy otwory. Oczywiście rdzenie wchodziły w kolejne urządzenie. Także jedno urządzenie składało się w sumie z trzech urządzeń, z trzech technologii. I stanąłem z tym znowu w miejscu.
Po pewnym czasie wpadłem na pomysł, że rdzenie można czymś wypełnić i wypełniłem je pewną substancją. Nie będę tutaj mówił, bo zachowam to dla siebie. Po wypełnieniu tego efekt był odwrotny niż zamierzany. Ktoś mi zaproponował, żebym wymyślił coś na wzór tarczy, parasola, ochrony, bariery i taki miałem cel. Poszłem w tą stronę i zamierzałem właśnie Magrafa wykorzystać do tego i jego pole. Cały czas pracowałem nad zwiększeniem jego pola, nad tego właśnie tego pola, które takie mrowienie tworzy. Efekt niestety poszedł w drugą stronę. Urządzenie wywoływało ogromny ból głowy. Oczywiście przerwałem badania tego i rozmontowałem urządzenie. Został sam magraf i to, co przedstawiłem przed chwilą, pokazałem Państwu. Na pewno dostanie nowe cewki. Nie wiem, albo mi będzie służył, albo komuś, zobaczymy. W każdym bądź razie zmieniłem zdanie co do tej technologii i śmiało mogę pozytywną opinię wyrazić o Magrafie. Jednak wprost powiem, to nie jest do oszczędzania prądu. Nie wiem, czy oszczędza w ogóle cokolwiek. Być może, tak jak pogłoski krążą po internecie, jest to efekt uboczny, ale jego twórca zapewne miał troszkę inne plany. Poszperałem trochę po internecie. Poszukałem informacji. Od początku mi coś tu cuchniało podstępem, haczykiem. To jest zbyt piękne, żeby ktoś stworzył urządzenie dające prąd elektryczny i tak sobie dał je ludziom. Mi to wygląda na po prostu jakąś przynętę, żeby przyciągnąć ludzi czymś ciekawym. Poza tym no, działającym, skoro zbudowałem dwa, jeden dla Jarka, jeden później dla siebie znowu do badań.
I działały obydwa. Oczywiście obydwa tworzyłem, to znaczy jeden dla Jarka uparł się na ten prąd, więc <laughs> powiedzmy, że on był zbudowany w celu właśnie oszczędności, a drugi do badań, który wykorzystałem do pola. Pola zimnej plazmy. Oczywiście nie widać jej gołym okiem. Muszą być spełnione pewne warunki. Ale ona tam jest. Jest wyczuwalna. Żeby wam to wytłumaczyć, musiałbym trochę wejść w fizykę jądrową, wejść w kwant. A to strasznie dużo tłumaczenia, nie każdy może zrozumieć. Omówimy to w innym filmie może. Co mogę jeszcze powiedzieć na temat może nie tak Magrava, co fundacji, z której to wypływa ta technologia, można powiedzieć. Nie mam do nich żadnych zastrzeżeń, chociaż podchodziłem naprawdę chłodno do nich. Starałem się nie napalać tak jak inni, obserwować, co tam się dzieje, nad czym pracują, co mówią, co robią. I nie mogę mieć żadnych zastrzeżeń do nich. Wygląda to tak, jakby próbowali obalić stary system. Przeciągnąć ludzi na swoją stronę. W jakim kierunku to pójdzie, ciężko mi powiedzieć, bo nie śledzę od dłuższego czasu już, co tam się dzieje, kto tym kieruje, jakie teraz mają cele, czym się zajmują. Postaram się zagłębić trochę w tym i zobaczyć, czy poszli z jakimś postępem, czy może dalej stoją w miejscu i, nie wiem, bawią się w druciarstwo, ale wątpię w to, bo wyczułem od samego początku, że tam nie chodzi o jakieś druciarstwo czy robienie urządzeń, tylko ewolucję. Ewolucję już sam nie wiem, czy ludzkiego ja, czy ego, czy duszy. No, w każdym bądź razie weszło mocno to w jakąś taką duchowość i myślę, że to jest chyba najlepszy kierunek. Jednak ta technologia dalej pozostaje takim haczykiem przyciągającym.
Wielu, wielu negatywnie się wypowiada, ponieważ dostrzega to i odbiera negatywnie. Przez to może są takie komentarze i tylu sceptyków. Oczywiście są osoby też, które ciężko mi powiedzieć, czy współpracowały, czy nie, bo nie śledzę ich, ale bardzo, bardzo agresywnie podchodzą do samej fundacji. Być może nie mają żadnego biznesu z tego, albo wręcz odwrotnie, mają biznes. Jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze. Na wstępie powiem może jeszcze, że nie zajmuję się tworzeniem magrafów, nie handluję nimi, chociaż miałem propozycję. Robię to tylko i wyłącznie naukowo i w sumie, żeby obalić swoje myślenie. Jedno już obaliłem, swój sceptyzm. Teraz zostało tylko pozytywne myślenie i co zrobić dalej. Pomysłów mam jeszcze parę. Jednak po pewnym czasie doszedłem do wniosku, że sam tego nie zrobię. Co dwie głowy to nie jedna przecież. Jeśli ktoś ma jakieś pomysły, proszę napisać w komentarzach.